Choć panda z rodziny niedźwiadków pochodzi, to w sen zimowy niechętnie zachodzi. O swe futro czarno-białe dba doskonale. Jest czyściochem, lubi ciszę, a w deszczowy, smutny dzień chce się schować, nic nie słyszeć i odpocząć. Chwilę, dwie. Piękne pandy są ostrożne, ale szybkie niczym wiatr. Strome wzgórza to ich azyl. Lubią turlać się z nich wszak. Są to wielkie łakomczuchy i ciągle zapełniają swoje brzuchy. Lubią liście i rośliny i powoli żują wciąż. <laughs> Mają inne też talenty. Są w pływaniu uzdolnione i na drzewo mogą wejść. Lecz największą ciekawostkę na sam koniec wyznam ci. Panda na swych miękkich łapkach ma sześć palcy. Uwierz mi.